Kobieta nie odchodzi ze związku od razu, tylko ona odchodzi latami. To są decyzje, które podejmuje się najpierw mentalnie, a potem wykonuje się je fizycznie. Ja mówię o osobach, które są w związku toksycznym, widzą, że coś się dzieje, ale nie mają odwagi odejść i zasłaniają się tym, że przecież my mamy dzieci, robię to dla dzieci. Pamiętam z mojego doświadczenia, że jak ja odchodziłam mentalnie, to mnie nie było. Ja byłam fizycznie, ale mnie nie było dla dzieci, mnie nie było dla siebie, mnie nie było dla nikogo. Ja po prostu żyłam jak robot i jakbym się cofła do tego czasu, mogłabym powiedzieć, że bardzo dużo z tego okresu, okresu nie pamiętam, a trwał on bardzo długo. Ja po prostu pracowałam, żyłam, wstawałam, robiłam jedzenie, normalne czynności, wychodziłam z koleżankami. Jakby ktoś na mnie spojrzał, to by powiedział, no spełniona kobieta. Ale wewnętrznie byłam pusta, byłam nieszczęśliwa, byłam zamknięta, przeżywałam to na swój sposób, ale nauczyłam się, że muszę zagryźć zęby, no bo dla dzieci. A dlaczego to robiłam? Dlatego, że ja tak naprawdę nie potrafiłam odejść do końca. Może ten okres czasu, kiedy zamknęłam się mentalnie, ja mentalnie odchodziłam, to był ten okres, kiedy ja musiałam dojrzeć do tej decyzji.